Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco i Kiku. Dzisiaj będzie taki zbiorowy przegląd i na początek pokażę Wam, tu Wam pokazywałam, że ostatnio była w przeglądzie ten pojemniczek. One są szklane z taką gumową przykrywką i kosztuje 25 zł. Można do minus ilu? 40 i do plus też iluś tam. Ostatnio w przeglądzie było, nie pamiętam dokładnie, ale to są właśnie takie nowości. I zobaczcie, ile pięknych doniczek jest. A ja Wam pokażę te, bo te chyba tutaj ominęłam je po prostu za 4 zł. Możecie sobie kupić taką różową i białą. Tych jest doniczek bardzo dużo w różnych sklepach, w Kiku, w Tedim. Dobra, przechodzimy do następnej rzeczy. Słuchajcie, muszę Wam pokazać to. To już jest przecenione, o dziwo, że ja tego nie widziałam. Nie mam pojęcia, czy to gdzieś było ukryte. I to jest przecenione z 20 zł na 12 zł, więc 8 zł mamy w kieszeni. Taki obraz. Dobra, ja sobie tutaj to wrzucę. Przechodzimy dalej. Tu mamy jabłuszko. Jabłuszko jest za 10 zł. Idzie wiosna, więc wystrój domu każdej z nas, każdej, no może nie każdej, ale dużo ludzi zmienia wystrój domu razem z porami roku. Tu mamy zielone jabłuszko za 5 zł, ale tutaj jak widzicie nie ma tego. Ach, ten ogonek jest po prostu w środku wciśnięty, wystarczy go tylko wysunąć. I wielkimi krokami przeskoczyliśmy do Kika. I w Kiku zerknijcie, jakie fajne koszyczki. One są takie, jak powiem Wam, jak dotyka się je, to one są tak, jakby były z papieru po prostu, takiego miłego papieru. I ten kosztuje 15 zł. Z taką ładną kokardką, ale zobaczcie, tu jest również większy. Możecie sobie zrobić fajne komplety, ale za chwilę będzie jeszcze fajniejszy. Tu mamy taki duży. I ten koszyczek kosztuje 20 zł, czyli tamten 15, ten troszeczkę większy 20. A tutaj mamy serduszko. Zobaczcie, no naprawdę bardzo fajnie można sobie zrobić komplecik i to serduszko kosztuje 18 zł. I jak widzicie tutaj ma, tu akurat to nie ma już tej w krateczkę, tylko ma taką, uciekło mi. Koronkę, <laughs> tak, koronkę. I tu mamy drugi kolor z jaśniejszą koronką.
Także tak to wszystko wygląda. Pamiętajcie, jeżeli jesteście tu nowi, to zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Możecie włączyć dzwoneczek, jakbyście chcieli dostawać powiadomienia o moich przeglądach. Zapraszam również do wcześniejszych filmików. Tutaj pokażę następny koszyczek z takim materiałem w środku. Można to sobie wyciągnąć i przeprać bez problemu, jak coś się wybrudzi. I ten koszyczek jest za 8,99. Tu Wam pokażę, jest druga opcja kolorystyczna, czyli szaro-biała. A tu są po prostu takie boksy. Ten jest taki naprawdę mini, mini, najmniejszy. No nie wiem, co tu można wrzucać, różne jakieś gumeczki, może do garderoby, jak ktoś ma, no nie mam pojęcia. 4 zł kosztuje jedno pudełeczko. Są różne kolory, jak widzicie, jest tu biały. Jest taki ala szary, bym powiedziała. I jest jeszcze, poczekajcie, zaraz zobaczę, czarny chyba tak. I jest jeszcze czarne. I są również większe te boksy, tych boksów jest naprawdę sporo. Tu mamy koszyczki. Kiedyś, pamiętacie, były w Pepco podobne. Tu są takie, tylko powiem Ci, <laughs> nie Ci, tylko Wam. Powiem Wam, że one są fajne, fajnie wykonane. 18 zł kosztuje najmniejszy, ale powiem Wam szczerze, że brakuje mi rączek do tego. Nie wiem jak Wy, ten kosztuje troszeczkę większy 20, ale dla mnie brakuje rączek do po prostu wyciągnięcia tego, czy do przeniesienia. 35 zł kosztuje ten duży. No i zobaczcie, no brakuje, no zobaczcie, że brakuje. <laughs> No ale nie wszystko może być takie same. W Pepco było z rączkami, więc tutaj mamy bez. Idziemy dalej i w Pepco, przepraszam, w Kiku możemy kupić taki szary koszyczek, czy na owoce, czy na, nie wiem, ja to widzę zaraz na przykład w tym włóczkę do robienia, nie wiem, na drutach, no coś takiego. 12,99, różne rzeczy można tutaj pochować. Bardzo fajne są te koszyki, tu mamy szary i biały. Nie jestem pewna, ale chyba był jeszcze czarny. Może ktoś poszukuje małego śmietniczka, kosza na śmieci. 19,90, 8 litrów. I on jest taki, zobaczcie, tu jest taki płaski, a tu taki wybrzuszony. Pyk, zwykły plastikowy śmietniczek. Taki mniejszy.
Idzie sezon letni, więc nie jedna z nas pewnie będzie potrzebowała wiadra, więc pokażę Wam tu za 12 zł mamy 10-litrowe plastikowe wiadro. Zaraz zobaczymy, bo ta rączka, aha, ta rączka jest tak zrobiona, ok. Tak dosyć nawet powiem Wam, że dosyć ciężko chodzi. I co my tutaj mamy? Ręczniki. Ja to zawsze jestem taka, że zawsze lubię tutaj podotykać, zobaczyć, czy one są porządne, czy są nieporządne, ale te, powiem Wam naprawdę, nie mam tych ręczników z Kika, może ktoś ma, ale tak na pierwsze dotknięcie, że tak powiem, to wyglądają na porządne. 35 zł, 70 razy 140 cm. One są takie grube. Zobaczcie, naprawdę jak tego ręcznika jest po prostu dużo. <laughs> Czasami się kupić takie ręczniki, że woda w ogóle się nie wchłania. Tu jest ten sam. Poczekajcie, bo ja nigdy tak nie patrzyłam ręczników w Kiku. I nie jestem pewna, czy to leżą rozmiarami i cenami. Zaraz zobaczymy. Ale jak widzicie, opcja kolorystyczna duża. 19,90 ten kosztuje. I tu mamy biały, ale biały to jest super. Nie wiem, jak on jest z wchłanianiem, ale naprawdę fajnie. Fajnie, jak się dotknie go, to no po prostu robi dobre wrażenie. I ten kosztuje 34,99. Jak widzicie, tam są różne kolory. Tu mamy rączki. Czasami niektórzy lubią myć się takimi rączkami, rękawicami, rączkami, jak kto tam już uważa, to nazywa. Ta kosztuje 3,50 i zobaczcie, mamy tutaj szarą, zieloną. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, czy to jest taka sama. 3,50. Bardzo podobna. I możecie sobie dobrać również kolorystycznie do ręczników. Także jest tego naprawdę dużo. Tu są jeszcze chyba jakieś mniejsze. Zaraz zerkniemy, jaki rozmiar. Tu mamy 50 na 100 cm, 12,99. Dobra, tu mamy takie. Aha, to chyba wszystkie leżą teraz tutaj ten sam rozmiar, tylko kolory po prostu inne. I tu są już takie malutkie ręczniczki do twarzy. I on kosztuje 8 zł i ma 30 razy 50 cm. No bardzo fajne.
Przechodzimy dalej. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Także można sobie wybrać, co się tylko potrzebuje. I tam Wam pokazywałam takie mocniejsze wiadro. Tu mamy troszeczkę cieńsze, czerwone, z metalową rączką już. I to wiadro kosztuje 6,99. Może akurat komuś się przyda, to pokażę szczotkę i szufelkę, zmiotkę i szufelkę. Kosztuje 7 zł. A tu jest nawet tak pięknie zapakowana. Się śmiałam, że jak to na prezent w taki woreczek. Ale niestety bezcenna. I ta również bezcenna. Więc ceny niestety Wam nie powiem. Ktoś może potrzebuje gąbeczki do kąpania. To mamy tutaj za 3,53 sztuki. I jak widzicie, są różne kolory. Tu mamy jeszcze takie zmywaki do mycia. Takie gąbki za 15 zł, 4 sztuki. I na koniec mamy tutaj taki do mycia butelek, szczotka za 7 zł. Tu mamy taką. I jeszcze takie silikonowe gąbeczki. Nie wiem, czy się sprawdzają, dajcie znać w komentarzach, czy macie coś takiego, czy to się sprawdza. I one są za 12 zł. Ok, dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Życzę Wam miłego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, cześć.